Wynik Szymona Hołowni to jest porażka czy klęska?
To jest dla nas jakieś ostrzeżenie od wyborców, żółta kartka. To jest mniej niż żeśmy się spodziewali i to przyjmujemy z całą pokorą, bo nie ma nic gorszego niż powiedzieć wszystko jest okej i wszyscy są winni, tylko nie ma lekcji do odrobienia przez nas. Jest ta lekcja do odrobienia, ale jednocześnie, i to jest też goła prawda, jest to jakieś ostrzeżenie dla całej koalicji 15 października. I mówię już teraz nie tylko o wyniku Szymona Hołowni, naszym wyniku, tylko o całościowym wyniku, który pokazuje, że koalicja traci wyborców i traci tych wyborców przede wszystkim w mniejszych ugrupowaniach. Co to oznacza? Potrzebujemy tak zbudować współpracę koalicyjną, żeby różni wyborcy, którzy zagłosowali na tę koalicję, dalej byli z nami.